Początek ery katastrof. Są to budzące strach przepowiednie Nostradamusa, mówiące o tym, że śmiercionośny wirus nieaktywny od czterdziestu tysięcy lat pojawi się ponownie, powodując ogromną liczbę zgonów. Obecnego papieża zastąpi młodszy następca. Może zginąć ponad stu tysięcy ludzi, a duże części miast staną się niezdatne do zamieszkania. Ludność tych krajów będzie musiała oszczędzać żywność, aby przetrwać tak straszliwy głód, że niektórzy ludzie popadną w kanibalizm. Miasta te staną w obliczu katastrof klimatycznych, jeszcze bardziej niszczycielskich niż te, które doświadczyły już w tym roku. Klęski żywiołowe. Gigantyczna siła popchnie oceany w kierunku tych miast, powodując niszczycielskie tsunami, które zniszczą całe domy i budynki, powodując setki ofiar śmiertelnych. Mieszkańcy tych miast muszą jak najszybciej opuścić swoje domy. Będzie wielki ogień, gigantyczna plaga, niewola i niebiański kamień, który spadnie na ziemię, po czym nastąpi wielki ogień. Kiedy słońce owinie się nad głową lśniącego morza, żywe ryby w Morzu Czarnym prawie się ugotują z powodu ogromnego upału w tym regionie. Wojny i konflikty. Wielki król terroru nadejdzie z nieba, a król wysp będzie zmuszony abdykować po miesiącach wielkiej wojny. Wiele istnień ludzkich zostanie straconych w wyniku złych czynów. Tak się dzieje, gdy ludzie próbują być bogami, tworząc istoty na nasz obraz, ale które nie są stworzone z ciała i ostatecznie dominują nad światem. Nostradamus, którego prawdziwe nazwisko brzmiało Michel de Nostredame, urodził się we Francji w tysiąc pięćset trzecim roku. Był bardzo utalentowanym lekarzem i astrologiem od najmłodszych lat, bardzo zainteresowanym badaniem gwiazd i nieba, a także dbałością o zdrowie ludzi. Zasłynął dzięki napisaniu książki Przepowiednie, w której przepowiedział przyszłe wydarzenia na całe życie. Proroctwa X X wieku. Dzisiaj przyjrzymy się dwadzieścia przepowiedniom Nostradamusa i zobaczysz, że niektóre z nich już zaczęły się spełniać, a inne wkrótce zaczną się spełniać. Jeśli podobają Ci się tego typu filmy, kliknij przycisk subskrybuj tuż pod filmem. Żyjemy w trudnych czasach, w których spełniają się proroctwa, jednak wielu nie zdaje sobie sprawy z tego, co dzieje się na całym świecie. Prognoza numer dwadzieścia.
Jedną z najbardziej nieprzewidywalnych klęsk żywiołowych jest trzęsienie ziemi, którego skutki mogą wahać się od lekkiego wstrząsu po gigantyczną siłę, która spycha oceany w kierunku miast. Nostradamus przepowiedział katastrofalne trzęsienie ziemi u wybrzeży Japonii, które wywołało niszczycielskie tsunami, powodujące zniszczenie domów i śmierć setek osób. Japońska Agencja Meteorologiczna podaje, że w regionie często dochodzi do wielokrotnych trzęsień ziemi, z których jedno miało siłę siedem i sześć dziesiątych w skali Richtera i towarzyszyły mu fale sięgające czasami kilkudziesięciu metrów wysokości. Niedawne ostrzeżenia dotyczące trzęsień ziemi i tsunami wydane przez władze odzwierciedlają możliwą dokładność przewidywań Nostradamusa dotyczących tego wydarzenia. Prognoza numer dziewiętnaście. Nostradamus przedstawił także kilka alarmujących przepowiedni na temat przyszłości technologii i działań wojennych. Wyobraził sobie świat, w którym zaawansowana broń i cyberataki sieją spustoszenie i pogrążają narody w chaosie. Zdarzenia te mogą doprowadzić do konfliktu między ludźmi a maszynami, tworząc niepokojący scenariusz na przyszłość. Chociaż prognozy te jeszcze się nie spełniły, służą jako otrzeźwiające przypomnienie o możliwych konsekwencjach niepohamowanego postępu technologicznego. Ze względu na szybki rozwój technologii niezwykle ważne jest, aby zwracać uwagę na te ostrzeżenia i postępować ze szczególną ostrożnością. Prognoza numer osiemnaście. Nostradamus opisał przyszłość z jałowymi, jałowymi ziemiami, dramatycznymi powodziami, falami zarazy, głodem, tsunami i nie tylko. Wspomniał, że suche tereny staną się jeszcze bardziej suche i wystąpią poważne powodzie. Chociaż nie określił lokalizacji tych katastrof, Nostradamus opisał bardziej szczegółowo niszczycielskie tsunami, ostrzegając przed wielkim głodem spowodowanym falami plag, które można zinterpretować jako tsunami niszczące rolnictwo, powodując choroby i głód. Biorąc pod uwagę trafność ich wcześniejszych przewidywań, możliwe jest, że czeka nas jeszcze bardziej niszczycielska katastrofa klimatyczna. Prognoza numer siedemnaście. W dziedzinie przewidywań parapsychicznych Nostradamus stwierdził, że ludzie będą mieli możliwość nawiązania kontaktu z istotami pozaziemskimi. Jednak wbrew powszechnym obawom przed przerażającą inwazją, zasugerował, że kontakt ten będzie następował za pośrednictwem zaszyfrowanych sygnałów odbieranych przez sieć teleskopów, co stanowi potencjalnie pokojową formę komunikacji.
Pomysł komunikowania się z istotami pozaziemskimi zawsze fascynował ludzką wyobraźnię, a postęp technologii może przybliżyć nas do tej możliwości. Komunikacja z istotami z innych planet może przynieść nową wiedzę na temat nauki, technologii, a nawet filozoficznych pytań na temat życia poza Ziemią. Prognoza numer szesnaście. W jednej ze swoich przepowiedni Nostradamus przewidywał, że ze względu na wiek papieża zastąpi młodszy następca. Napisał, że po śmierci bardzo starszego papieża tę funkcję przejmie dojrzały Rzymianin. Ponadto przestrzegł, że nowy przywódca osłabi jego pozycję i zajmie to stanowisko na dłuższy okres. Dokładne znaczenie słowa osłabić pozostaje otwarte na interpretację, co rodzi pytania, czy wpływy Kościoła osłabną lub czy może pojawić się znaczący skandal. Papież Franciszek borykał się ostatnio z problemami zdrowotnymi, co podkreśliło, że prawdopodobnie wkrótce będzie potrzebny następca. Prognoza numer piętnaście. W ostatnich latach rosnące globalne wpływy Chin wzbudziły obawy ekspertów geopolitycznych. Pojawienie się Chin jako światowego mocarstwa skłoniło wielu do spekulacji na temat możliwości konfrontacji. Spekulacje te po historia chińskiej potęgi militarnej w regionach takich jak Morze Południowochińskie i Tajwan, czego często dowodem są jej okręty wojenne. Nostradamus dokonywał przepowiedni przypominających obecną sytuację, pisząc o bitwie i konflikcie morskim, wskazując na możliwość starć zbrojnych na morzu. Opisał scenariusz, w którym czerwony przeciwnik, nawiązanie do komunistycznych Chin, błędnie ze strachu, siejąc terror na Wielkim Oceanie, prawdopodobnie nawiązując do Oceanu Indyjskiego. Prognoza numer czternaście. Nostradamus wysunął zaskakujące twierdzenia na temat katastrofy polegającej na zderzeniu asteroid. Ze względu na astrologiczne podłoże jego dziewięćset czterdzieści dwa kwartetów poetyckich w przepowiedniach trudno jest ustalić dokładne daty. Jednak Nostradamus opisał niebiański kamień, który spadł na ziemię, po czym nastąpił wielki ogień. Niektórzy interpretują ten pożar jako nawiązanie do katastrofy klimatycznej, takiej jak niszczycielski pożar. Nostradamus nie jest jedynym, który sugeruje możliwość uderzenia asteroidy w Ziemię. O niebezpieczeństwach związanych z takim wydarzeniem mówił także Craig Hamilton Parker, nazywany nowym Nostradamusem.
Parker uważa jednak, że chociaż zagrożenie uderzeniem istnieje, nie musi to oznaczać końca świata. Prognoza numer trzynaście. Nostradamus przepowiedział globalną katastrofę gospodarczą. W jednym ze swoich kwartetów napisał, że cena pszenicy wzrośnie tak wysoko, że ludzie uciekną się do kanibalizmu. W rzeczywistości świat stoi przed regularnymi wyzwaniami gospodarczymi, a kryzys kosztów życia wywiera presję na jednostki i rodziny, utrudniając niektórym nawet zaspokojenie podstawowych potrzeb. Opis Nostradamusa dotyczący ludzi uciekających się do kanibalizmu ze względu na wysokie ceny pszenicy wydaje się mało prawdopodobny w obecnym kontekście, ale służy jako mrożące krew w żyłach przypomnienie, jak straszny może być wielki wstrząs gospodarczy. Prognoza numer dwanaście. Fascynacja proroctwami Nostradamusa stale rośnie, zwłaszcza gdy w jego pismach przepowiadane są groźne zdarzenia naturalne, jak ma to miejsce w przypadku potencjalnej katastrofalnej erupcji wulkanu w Parku Narodowym Yellowstone. W jego książce Przepowiednie twierdzi się, że Nostradamus przepowiedział katastrofę obejmującą pożar wulkanu i ogólnoświatowe trzęsienie ziemi, które miało miejsce szczególnie w Nowym Mieście. Przepowiednie te przykuły uwagę teoretyków i zwolenników, którzy poświęcili czas na rozszyfrowanie i kontekstualizację jego zagadkowych słów. Według interpretacji wersety Nostradamusa wskazują na znaczące trzęsienie ziemi, które nawiedziło głównie zachodni region tego nowego miasta, prawdopodobnie nawiązanie do obszarów miejskich w pobliżu Yellowstone. Prognoza numer jedenaście. Wspomniał o wielkiej katastrofie, która dotknie Amerykę i Lombardię we Włoszech. Fragment mówi także o pożarze statku, zarazie, niewoli i specyficznych astrologicznych pozycjach Merkurego w Strzelcu i Saturnie, jako ostrzeżenie. Odniesienia do zarazy i niewoli wpisują się w obecną sytuację na świecie, ale inne elementy tekstu również wydają się korelować w interesujący sposób. Wejście Merkurego do Strzelca w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku zbiegło się z pierwszym wybuchem pandemii, natomiast przejście Setene do Wodnika zbiegło się w czasie z blokadą Nowego Jorku w marcu. Prognoza może jednak obejmować wydarzenie, które dopiero nadejdzie. Nostradamus mówił także o śmiercionośnym wirusie, który był ukryty przez czterdzieści tysięcy lat i który wraz z topnieniem lodowców zostanie uwolniony, powodując masową śmierć. Prognoza numer dziesięć. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Pałac Buckingham wydał niepokojące oświadczenie. U brytyjskiego króla Karola zdiagnozowano raka. W wieku siedemdziesiąt pięć lat monarcha podjął decyzję o tymczasowym odejściu od obowiązków publicznych i oddaniu się leczeniu.
Wydarzenie to ponownie ujawniło tajemnicze przepowiednie Nostradamusa, które sugerowały, że król wysp zostanie zmuszony do opuszczenia tronu, a na jego miejsce pojawi się ktoś nietypowy dla członków rodziny królewskiej, postać nieodpowiadająca tradycyjnym oczekiwaniom monarcha. Spekulacje na temat tego, kto może być tym nietypowym następcą, można skierować na księcia Harry'ego, który ma zupełnie inny profil i trajektorię życiową niż tradycyjni członkowie rodziny królewskiej. Prognoza numer dziewięć. Nostradamus przewidywał poważne katastrofy ekologiczne, które staną się centralnym punktem globalnych problemów. W szczególności opisał scenę masowych zniszczeń spowodowanych intensywnym nagrzewaniem słonecznym, tak silnym, że przypaliło powierzchnię morza, powodując, że ryby Morza Czarnego niemal ugotowały się we własnych wodach. Ten apokaliptyczny obraz sugeruje scenariusz ekstremalnej zmiany klimatu, w którym rosnące globalne temperatury miałyby natychmiastowe, katastrofalne skutki dla przyrody i ekosystemów morskich. Ponadto Nostradamus mówił o miastach Rodos i Genui, opisując je jako miejsca, w których ludność będzie miała poważne trudności z przetrwaniem ze względu na niedostatek zasobów, symbolizowany przez stan półgłodu. Prognoza numer osiem. Nostradamus w swoich wizjonerskich obserwacjach zasugerował, że długość życia ludzkiego można radykalnie wydłużyć dzięki postępowi nauki i rozwojowi technologii mechanicznych, przewidując, że ludzie mogą żyć od stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu lat. Wyobraził sobie przyszłość, w której medycyna i technologia połączą siły, aby pokonać naturalne ograniczenia ludzkiego życia. Na przestrzeni wieków pomysł ten stał się namacalną możliwością, biorąc pod uwagę szybkość ewolucji nauki i technologii. Obecnie, w miarę postępu, coraz bardziej prawdopodobne wydaje się, że długowieczność można znacznie wydłużyć dzięki odkryciom medycznym i innowacjom technologicznym w opiece zdrowotnej. Prognoza numer siedem. Nostradamus wspomniał o proroctwie o końcu świata, pisząc, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli w siódmym miesiącu roku, z niebios wyłoni się wielki król terroru. Wydarzenie to oznaczałoby powrót wielkiego króla Angouleme i okres, w którym planeta Mars miałaby dominujący wpływ, symbolizując konflikt i wojnę. Interpretacja tego proroctwa doprowadziła wielu do przekonania, że Nostradamus mówił o Antychryście, postaci budzącej postrach w wielu tradycjach eschatologicznych, sugerując okres wielkiego zamieszania i wyzwania dla ludzkości. Prognoza numer sześć. Nostradamus wspomniał o tajemniczym wydarzeniu zwanym niebiańskim ogniem, które uderzyło w budowlę królewską.
Opis ten na przestrzeni wieków budził ciekawość i różnorodne interpretacje. Niektórzy wyznawcy widzącego interpretują to jako zapowiedź wielkich przemian, upatrując niebiańskiego ognia jako katalizatora pojawienia się nowego porządku świata, powstającego z popiołów starożytnych cywilizacji. Niektórzy postrzegają to wydarzenie jako możliwy koniec czasów, inni uważają, że może ono symbolizować początek zupełnie nowej i przemieniającej ery ludzkości. Prognoza numer pięć. Nostradamus przepowiedział okres głodu tak dotkliwy, że popchnie ludzkość do desperackich czynów, w tym kanibalizmu. Przepowiedział, że cena pszenicy wzrośnie do poziomu stratosferycznego, co zmusi ludzi do uciekania się do ekstremalnych środków, aby przeżyć. Ten apokaliptyczny scenariusz odzwierciedla nie tylko kryzys gospodarczy, ale także głębokie niepokoje społeczne, w wyniku których niedobory żywności zepchną społeczeństwo do granic moralności i uprzejmości. Specyficzne odniesienie do warunków panujących w Genui, gdzie drogi są na wpół zagłodzone, uwydatnia żywy obraz desperacji i niedoboru. Prognoza numer cztery. Nostradamus przywołał futurystyczny i niepokojący obraz, w którym ludzkość w swoim nieustannym poszukiwaniu władzy i wiedzy dochodzi do tego, że próbuje zrównać się z bogami. Opisał scenariusz, w którym tworzymy istoty na nasze podobieństwo, ale różniące się od nas tym, że nie są cielesne i ostatecznie zaczynają dominować nad światem. Narrację tę można postrzegać jako prognozę rozwoju sztucznej inteligencji. Nostradamus wyobraził sobie przemianę zachodzącą w świetle pełni księżyca, na wysokiej górze, gdzie samotny mędrzec, pod okiem swoich uczniów, zostaje zaproszony, aby stać się nieśmiertelnym, gdy kładzie ręce na piersi, a jego ciało trawią płomienie. Prognoza numer trzy. W intrygującej książce Przepowiednie, napisanej w szesnastym wieku, Nostradamus wspomniał przepowiednię, która do dziś porusza wyobraźnię: światło pada na Marsa. To zdanie było przedmiotem wielu spekulacji i analiz, zwłaszcza w obliczu rosnącego zainteresowania podróżami kosmicznymi. Fascynująca interpretacja jest taka, że może przewidywać historyczny moment, w którym ludzie będą mogli postawić stopę na czerwonej planecie. Dziś ten pomysł nie wydaje się już tak odległy. Elon Musk, jeden z pionierów współczesnej eksploracji kosmosu, ma ambitne plany ze swoją firmą SpaceX, których celem jest uruchomienie lotów kosmicznych na Marsa do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Prognoza numer dwa. Ponad pięćset lat temu Nostradamus wyobraził sobie przyszłość, w której nauka może zmienić nasz sposób życia, głównie poprzez przedłużenie życia ludzkiego.
Przewidział, że wraz z postępem technologii będziemy mogli osiągnąć nawet nieśmiertelność poprzez rozwój organów mechanicznych. Myśl ta była wówczas rewolucyjna i wielu nadal kwestionuje jej wykonalność. Nostradamus, który również miał doświadczenie w medycynie, postrzegał ten postęp nie tylko jako możliwość, ale jako naturalne przedłużenie postępu ludzkości w poszukiwaniu rozwiązań fizycznych ograniczeń. Prognoza numer jeden. Postać znana jako Antychryst odegra ważną rolę w czasach ostatecznych. Nostradamus opisuje Antychrysta nie tylko jako symbol czystego zła, ale także jako centralną postać w ostatecznej walce dobra ze złem. Przepowiedział, że Antychryst będzie uwikłany w wyniszczającą wojnę, która będzie trwała dwadzieścia siedem lat, przez co wielu kojarzy tę postać z przywódcami wielkich narodów, którzy poprzez swoje agresywne decyzje powodują cierpienie i śmierć wielu niewinnych ludzi. Jednakże interpretacje tego, kim lub czym dokładnie może być Antychryst, są dość zróżnicowane. Proroctwa Nostradamusa w dalszym ciągu intrygują i prowokują debatę na temat przyszłości ludzkości. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej takich treści.